Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku Lwa na czytaniu miesięcznym na miesiąc marzec 2022. I to czytanie będzie dotyczyło sfery miłosnej, tego jak Wam się układać będzie się w marcu. No i zobaczcie, tutaj macie rydwan i do góry nogami umiarkowanie i śmierć. No powiedziałabym tak, że specyficzny układ nam się trafił, ponieważ rydwan to jest ruch. Ruch w związku i teraz dla jednych to może być możliwe rozstanie, a dla innych spotkanie kogoś gdzieś w podróży. A może jedziesz ze swoją drugą połową gdzieś na wakacje, na jakiś urlop. Więc tutaj właśnie na pewno przyjdą do Was duże zmiany, bardzo duże zmiany. Pamiętajcie, że to czytanie jest ogólne i nie będzie z każdym rezonować. Będziemy sobie dopowiadać zaraz sobie te karty, ale na tą chwilę właśnie widzimy właśnie coś takiego. No, powiedziałabym również, że może być ktoś w takiej sytuacji, że poznaje kogoś i zakochuje się, pozostawiając osobę, z którą już jest w związku. Więc też może być taka sytuacja. No i tutaj mamy śmierć, śmierć do góry nogami. Śmierć do góry nogami, no oznacza, kochani, no co? Zmianę obecnej sytuacji, śmierć jakiejś sytuacji, która się kończy. Tutaj umiarkowanie normalnie to jest takie życie już poukładane. Tutaj również jest w odwrocie ta karta. Ja mam wrażenie wręcz, że ten spokój jakoś no, w marcu coś zaburzy Wam ten spokój. O. Będziesz się zastanawiać nad sensem swojego życia dotychczasowego.
No będziesz się nad tym zastanawiać. I tak nie wiesz, czy w zasadzie dobrze robisz w związku, to co ułożyłeś z drugą połową, czy to rzeczywiście jest to. Zaczyna cię to mierzić, zaczynasz jakoś myśleć o tym wszystkim jakoś w sposób inny niż do tej pory. Podejrzewam, że tutaj właśnie będzie koniec, jakby w marcu zmienisz spojrzenie na swoje życie, będzie zupełnie inne. Również tutaj widzę ostrzeżenie dla osób, które będą w marcu gdzieś chciały wyjechać na, no bo może jakiś zdarzyć się wypadek samochodowy, więc tutaj też ostrzegam. No tak. Jesteście tak jakby przed dzień swoich wyborów, jakiś... Myślę, że to nie... Już teraz myślę, że tutaj oglądają osoby ten rozkład, osoby spod znaku lwa na miłość, ponieważ szukają odpowiedzi na jakieś pytania, na swoje wątpliwości, czy rzeczywiście to jest to, czy z tą osobą będę do końca życia, czy... No bo już tak zrobiło się nudno i tak chciałabym czegoś nowego. No i w marcu może się rzeczywiście coś wydarzyć. I tutaj tu będą bardzo duże zmiany. Właśnie ten rydwan o tym mówi. I sobie dopowiemy, dlaczego rydwan dla osób spod znaku lwa, dla osób spod znaku lwa na miłość przyszedł ten rydwan w miesiącu marcu 2022 roku. No i umiarkowanie i śmierć w odwrocie. Te karty po prostu tak weszły. No to proszę. Zobaczcie, znowu rydwan wyszedł. I coś w tym musi być, słuchajcie. Może pojedziecie gdzieś, odwiedzicie kogoś z przeszłości. Może z strony rodzinne, może przyjaciela, przyjaciółkę, z którą się kumplowałeś, kumplowałaś kiedyś w przeszłości. A może ktoś zaprosił cię, jakiś ex, i ty przyjmujesz to zaproszenie.
No dobra, zobaczymy jeszcze jedną kartę. No proszę, tutaj jest czwórka denarów. Tutaj ta karta mówi, że to jakby w związkach nic nie zmieni. W związkach nic nie zmieni. To jest taka karta przestoju, słuchajcie. To jakby po prostu potrzebne były te zmiany rzeczywiście. I możliwe, że się czujesz nie bardzo po prostu i... Dobra, zobaczymy, czemu tu umiarkowanie. No, wieża w odwrocie. Tu. Kapłanka. No, ja bym powiedziała, że ktoś w przeszłości naprawdę idzie szukać albo odnaleźć na nowo miłość, którą utracił czy utraciła. Kapłanka kieruje się intuicją. Kapłanka to jest osoba bardzo zagadkowa. Ona przyciąga płeć przeciwną. Więc słuchajcie, wieża mówi naprawdę o zmianach, nagłych zmianach. W miłości to jest coś takiego, że albo będzie rozwód, słuchajcie, separacja dla jednych, dla innych z kolei taka klaruje mi się historia, może to do nikogo, ale powiem to. Chodzi o to, że ten stary związek, w tym starym związku już się wiele nie dzieje. Wyjeżdżasz i spotykasz tą swoją starą miłość, <laughs> w cudzysłowie, i mówisz tej osobie, co do niej jeszcze czujesz, czego pragniesz, jakie masz nadzieje z nią związane. I właśnie to jest ta wieża, która odmienia twoje dotychczasowe życie. A może jesteś tą kobietą, która właśnie czeka na kogoś, kto jest w związku i zapraszasz go do siebie z nadzieją, że to spotkanie coś więcej się przerodzi. No powiem Wam, że bardzo ciekawie się zadziało tutaj. Jeszcze jedną kartę zobaczymy.
Zobaczcie, to jest cesarz. No ja mam wrażenie, że tutaj dojdzie do tego spotkania i ta wieża, i ta wieża naprawdę jest tu możliwa, czyli zmieni się bieg zdarzeń Twojego życia. Zupełnie to będzie miało wpływ na to, co będzie się działo później. Czy jesteś tym cesarzem? Jedziesz do tej kobiety. Tu widzę spotkanie z kapłanką i słuchajcie, no i to będzie początek czegoś nowego. No tak mi się wydaje. Piszcie, czy rzeczywiście tak właśnie to widzicie w tych kartach. Zobaczymy, jaka jest rada na tą sytuację od Tarota. No proszę, tu jest moc. Słuchajcie, tutaj ty jesteś silny czy silna. Ty wiesz, czego pragniesz. Moc masz w sobie. Ty odnajdziesz tą siłę. Jeżeli ci będzie zależało na drugiej osobie, rzeczywiście zmienić swoje życie, to ty to zrobisz. Jednak tu jest zalecana również łagodność tutaj, żeby nie było jakichś konfliktów, słuchajcie, ale ja mam wrażenie, że tu, jeśli chodzi o ten stary związek, to tutaj już coś po prostu nie gra. I chcesz zmienić to, co do tej pory było. A co aniołki mają do powiedzenia dla ciebie, lwie, czy lwico? Posłuchaj swojej intuicji. No, powiedziałabym, że bardzo, bardzo konkretny przekaz macie. Twoja intuicja jest niezawodna i to na niej powinieneś się tym razem oprzeć. Jeżeli wsłuchasz się w swoje wewnętrzne przewodnictwo, nie ma szans, byś postąpił niewłaściwie. Możesz być pewien, że wiadomości otrzymywane przez ciebie od aniołów są rzeczywiście i godne zaufania. Pokładaj wiarę w swoich uczuciach dotyczących, przepraszam bardzo, aktualnie istniejących okoliczności. Twoje spostrzeżenia na temat innych osób i ich prawdziwych uczuć oraz motywów są bardzo trafne. Nie ma sensu pytać o to, co uważasz za prawdę.
Więc tak naprawdę będziesz wiedział, będziesz wiedziała, co zrobić w sytuacji, w jakiej się znajdziesz w miesiącu marcu. No tak przy okazji, dla osób, które są tutaj pierwszy raz, <laughs> ta karta tutaj, cały czas ją widzicie, zobaczcie, to jest diabeł, to jest energia miesiąca dla osób spod znaku lwa na miesiąc marzec 2022. I co ten diabeł? Słuchajcie, on tak mąci, on kusi, uzależnia od siebie. On naprawdę zamąci tobie w życiu. No, musisz wiedzieć tak naprawdę, czy warto wchodzić w coś nowego, zostawiać to stare. Także jeżeli jesteś singlem, no to jest prostsza sytuacja, ponieważ jedziesz, chcesz zmienić swoją sytuację dotychczasową, jedziesz gdzieś i również tutaj wyjeżdżasz gdzieś w stare strony, rodzinne strony, gdzieś jakieś spotkanie przyjaciół i tam możesz spotkać swojego ex. I rzeczywiście to może zaważyć na dalszym twoim życiu. No proszę. Dobra, a teraz słuchajcie, ja Wam jeszcze na koniec wylosuję jedną z pomocniczych kart. Może macie coś, czegoś pragniesz w miesiącu marcu. Masz jakieś pragnienie. Zobaczymy, co tutaj wyskoczy dla Ciebie. Jaka afirmacja. No proszę. Błogosławieństwo. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Proszę, to karta dla Was. <laughs> I tym akcentem kończę to czytanko dla Was z Lwy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście bardzo Was proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. Odzywajcie się na e-mail w razie jakichś pytań. <clears throat> To tyle na razie. Na czytanie dotyczące pracy zapraszam również do kolejnego filmu. To tyle na razie, pa!